Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny, supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Zapraszam dzisiaj na film o obuwniczym odkryciu tego lata, czyli o białych, zwykłych tenisówkach. Jakiś czas temu w ramach różnych letnich inspiracji oglądałam film Dirty Dancing już po raz chyba milionowy i tak mi się spodobały te białe tenisówki głównej bohaterki Baby, że stwierdziłam, że właściwie do moich różnych retro sukienek i spódnic takie tenisówki mogą mi bardzo dobrze pasować. Pobiegłam do H&M-u i kupiłam sobie zwykły biały egzemplarz. To są moje pierwsze tenisówki, które mam białe od 15 lat. Powiem Wam, że był to eksperyment, natomiast nie sądziłam, że tak dobrze mi będzie się chodziło w tych tenisówkach i że tak naprawdę teraz większość moich letnich wyjść z domu właśnie odbywa się w tych zwykłych białych tenisówkach. Dodam jeszcze tylko, że moje tenisówki kosztowały 29 zł i trochę się nachodziłam, zanim je znalazłam, bo okazało się, że rozmiar 37 jest bardzo popularny i musiałam zejść chyba z 5 H&M-ów, zanim je dorwałam. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, z jakimi rzeczami te moje białe tenisówki noszę najczęściej. I teraz widzicie je w takim stanie już po jednym praniu w pralce, no bo wiecie jak to jest, białe tenisówki bardzo krótko są białe, a potem trzeba je szorować, prać, czyścić kredą podobno. Ja już swoje wyprałam w pralce, pranie przeżyły i są teraz znowu śnieżno-białe. No i w takim zestawie podstawowym, w jakim noszę je najchętniej, to jest właśnie zestaw, który widzicie teraz, czyli z sukienką mojego projektu. Sukienkę tą uszyła mi krawcowa z materiału ikeowego. Wiecie o tym, że ja bardzo lubię tego typu materiały i ten materiał pierwotnie kupiłam, powiem Wam szczerze, jako tło. Chciałam, żeby był on na vlogu jako tło, żebym mogła nagrywać na nim różne filmy, ale jak przyszło lato, to ja mówię, kurczę, ale z tego będzie taka piękna, rozkloszowana sukienka w stylu lat 50., taką jaka lubię. Także no niestety zamiast tła jest sukienka, albo istety, w każdym razie najczęściej noszę ją właśnie z tymi tenisówkami. Do tego zakładam sobie okulary z Brylove, jakie widzicie, no i jeszcze torebkę moją Furlę Candy Bag. Ogólnie tą furlę moją plastikową bardzo mi się dobrze nosi właśnie z tymi tenisówkami. Drugi zestaw, druga kompozycja całkowicie inna, to jest kompozycja razem z kombinezonem ze Stradivariusa, który ma takie różne aztecko-geometryczne wzory i wtedy tak naprawdę kombinacja tego kombinezonu i tenisówek jest taka trochę ekstrawagancka, no ale mi się bardzo podoba i do tego wtedy zakładam sobie na nos albo okulary brylowe, albo moje czarne Ray-Bany, a jako torebkę biorę sobie moją małą torebunię z klocków LEGO od Divine Colours Jewelry. Także to jest taki mój zestaw numer 2. Również bardzo chętnie noszę te tenisówki razem z moją miętową tiulówką z Mosquito i wtedy na przykład zakładam sobie tą tiulówkę, do tego koszulkę od Farsa, od polskiej marki Farsa z napisem kapitalnie. To jest też taki kapitalny letni zestaw, do tego okulary Brylove. A wieczorami, kiedy robi się trochę chłodniej na dworze, a wychodzimy sobie na spacery albo posiedzieć na wrocławskim rynku, zakładam sobie do mojej tiulówki z Mosquito również kurtkę z Mosquito w takie piękne, folkowe, kolorowe kwiaty. To jest ogólnie kurtka w stylu bomber, ja mam bardzo mało, a właściwie to jest chyba moja pierwsza taka kurtka, ale urzekł mnie ten folkowy, fajny wzór. Także ja moje tenisówki kombinuję i bardziej dziewczęco, i bardziej ekstrawagancko na co dzień, ale jak mówiłam, chodzę w nich po prostu non-stop i każdemu z Was, każdej z Was polecam taki eksperyment z tenisówkami, bo mi on wyszedł na dobre. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!